Witam serdecznie na moim kanale. Kolejny odcinek z serii Diablo trzy Żniwiarz Dusz. Tym razem odcinek drugi Nekromantą. Próbujemy reaktywować tą postać i ją ukończyć w końcu pod set Masakra Płonącego Karnawału i pod y, przebijającą włócznię z kości. Pozmieniajmy te runki, trochę poczytałem o nich, trochę popatrzymy. <clears throat> Myślę, że troszeczkę inaczej to ustawimy te skille. Jeżeli chodzi o te na pasku akcji, to to w dalszym ciągu zostanie zbroja z kości, tylko pod dyslokację, która to trafię, sprawia, że trafieni przeciwnicy zostają także ogłuszeni. Jeżeli chodzi o pochłonięcie, to ono zostaje dalej jako pożerająca aura. Napływ krwi damy pod metabolizm jednak, czyli zapewnia dodatkowy ładunek, ale podwaja koszt zdrowia. Chcemy się szybciej móc poruszać, szybciej uciekać. I sym-, symulakrum zostanie z tą runą rezerwuar. <clears throat> Jeżeli chodzi o te aktywne, to zniedołężenie jednak damy tutaj z aurą dyslokacja, przepraszam, z aurą wycieńczenie. Potęguje efekt zmniejszenia szybkości ruchu przez pierwsze pięć sekund. A tutaj włócznia z kości zostanie, ale zmienimy to na strzaskanie, roztrzaskanie, czyli zamiast przybijać będzie wybuchać. I tak naprawdę będziemy puszczać trzy włócznie, bo symulakrum będzie puszczać jedną, dwóch ich jest, także nasza trzecia i to będzie wybuchać i duże obrażenia powodować. Jeżeli chodzi o te pasywne umiejętności, to tutaj nie będzie żadnych rewolucji. Samotna warta, ostatnia posługa, paliwo śmierci i mroczne żniwa zostaną. Tylko musimy znaleźć sobie jakąś kosę. Zobaczmy, ile mamy tych białych elementów uniwersalnej części, tylko czterdzieści jeden. Spróbujemy dzisiaj trochę ich pozdobywać. Może przekształcimy z dwieście zesnutych kryształów.
Pewnego razu pojawiły mi się zaklęcia i siostra Lisa przymilała się do...
Zobaczmy, co tam było potrzebne do tej
Szukam
receptury,
które ukradł arcybiskup Lazarus. O!
żeby przekształcić zasnuty kryształ, zwykły przedmiot wyposażenia.
Proszę
To przypominam, mogliśmy kupić tutaj u kupca.
Mam parę nowych... Lubię cię. Potrafisz docenić jakość moich towarów. Nie to co inni.
Tym razem nie trafiło się nic. To jest jeszcze jeden kupiec.
Nikt nie docenia wysiłku, jaki wkładam w zebranie tych wspaniałych towarów.
Też nie mam.
Mam trochę nowych towarów. Mam dla ciebie dzisiaj parę rzeczy.
Zobaczmy jeszcze w drugim akcie. <clears throat> Czy któryś z kupców tutaj będzie miał?
Podobno przybyłeś tu z Tristram. Moja rodzina stamtąd pochodzi. Na to miasto spadło masę nieszczęść.
Rzecz oczywista, że w mieście jest więcej klientów. Ale wolę być tutaj. Mam lepszy widok.
Wykopuję towar, czyszczę go i przynoszę tu na sprzedaż.
Tilnan sprzedaje tylko najlepsze towary.
Chcesz coś z tego?
No niestety nie trafił się nam żaden kupiec z białymi przedmiotami. To nic, spróbujemy coś wydropić. Będziemy chcieli zmienić jak najszybciej ten dzikotrzew na jakąś kosę. <clears throat> Ale to potrzebujemy tych uniwersalnych części, żeby to zrobić. Jeżeli chodzi o set, to już tutaj jest zebrany dobrze. Mamy o jeden element nawet za dużo, trzeba będzie go wymienić, bo nie potrzebujemy. Nie, mamy sześć, dobrze, zgadza się. Karwasze też już te, które chcielibyśmy mieć ostatecznie, czyli szpikowana ochrona Gelmindora. Będziemy szukać pasa powrót Sędziwoja i pierścień jedność żywiołów i gniew Brixa. A amulet to już mamy ten, co chcemy, czyli nawiedzone wizje. I tutaj też stracony czas, filakterium to też już jest to, które będziemy ostatecznie używać. Z, nie mamy zbyt wiele miejsca na piersi, na klejnoty. Zmorę uwięzionych będziemy używać, zmorę potężnych i kamień pomsty Zeja, ale to uda nam się znaleźć na pewno. Dobra, teraz może zrobimy w takim razie głęboką szczelinę, może coś ciekawego poleci. Jeszcze zobaczmy, może w trzecim akcie będą mieli jakieś e, białe przedmioty, choć wątpię. Jak nie, to trzeba będzie zrestartować grę.
Uwielbiam to uczucie, kiedy znajduje się coś cennego, co latami było zakopane. Cudo. Ma. Wszędzie pełno demonów i trupów.
No niestety, dobra, zróbmy jedną zwykłą szczelinę. Poziom czwarty, od ręki cztery. Zobaczymy, jak to będzie szło z tymi nowymi setami, skillami. Uruchamiamy symulakrum i do dzieła. Staramy się zebrać też wszystkie żółte przedmioty teraz, bo będą one nam przydatne, jeżeli chodzi o przekształcanie ich na uniwersalne części. Jedyne, co musimy pamiętać, to żeby chociaż trafiać w jedną grupkę, żeby ci przeciwnicy się grupowali. Aurę warto rzucić.
Widzicie, jeśli chodzi o zdrowie, nie brakuje go nam. Mimo to, że jeden procent wysysają z nas ci symulakrum.
Więcej twojej obecności.
I to też raczej taka, taki build, że jak z naszym łowcą demonów, że musimy stać na odległość i strzelać w grupki. Nie powinno być na tym poziomie problemów, ale robimy ten poziom, żeby zdobyć trochę białych przedmiotów. Dobrze by było spróbować wykręcić chociaż tą kosę cyklu, co nie powinno być tak dużym problemem. Tą aurę to na zwykłe potworki, czy jak tutaj wszystko idzie na hita, to nawet nie potrzebujemy uruchamiać, ale jeśli chodzi o bossów aktowych, to będziemy na pewno je od, e, odpalać.
Wszyscy muszą służyć cyklowi.
Pamiętamy, że z tych wszystkich stojaków na zbroję i, i e, bronie zawsze wypadają białe przedmioty, także warto je cały czas otwierać.
Nie bój się końca.
Jeszcze też trzeba będzie znowu poszukać przedmiotów dla naszej e, zaklinaczki. To będzie podobny zestaw, jak już mamy na wszystkich innych postaciach, więc tutaj więc nie wymyślę. Dość uniwersalne zestawienie. To jest kolejny build, który nie wymaga od nas e, używania ingeomu, także nie, nie musimy szukać tych elitarnych grupek. Na pewno ten build się będzie dobrze spisywał, jeżeli będziemy grać na wyższych poziomach, bo te wybuchy będą dużo zabierać przeciwnikom. No i nie musimy się zbliżać. Znowu to jest ten dobry motyw, że możemy stać na odległość i atakować przeciwników. No i na chwilę obecną nie widzę też problemu z esencją. To jednak ta aura pochłonięcia działa bardzo dobrze.
Pochłania cię słabość.
Jeszcze przy okazji jakieś przedmioty powpadają, mimo że to jest poziom czwarty, to i tak coś ciekawego może wpaść.
Nie bój się końca.
Ta włócznia z kości też nie ma jakiegoś limitu odległości, można strzelać do potworków, których jeszcze nawet nie widzimy. Także jakby ktoś grał na hardkorze i się obawiał padnięcia, to może najpierw kilka strzał, że tak się wyrażę, ostrzegawczych puścić i wszystko raczej powinno paść, zanim będziemy podchodzić do tego. Na pewno zwyżka obrażeń będzie, gdy założymy kosę, bo ona dodaje właśnie do tej włóczni z kości głównie. I mamy strażnika. Zapuśćmy na niego aurę i ubijmy go. Uniwersalne części trzy sztuki, ale wpadło parę przedmiotów białych, także będzie można je przerobić. Zobaczmy, czy przelosowało przedmioty. Chodzi nam o jakąkolwiek białą rzecz, żeby przerobić ją na, żeby użyć ją do przerobienia zasnutych kryształów na uniwersalne części. No niestety, znowu nic. W takim razie może ile to nam daje? siedem. No trudno, przeróbmy to, nie będziemy szukać. Zasnuty kryształ. I to daje nam sto części. Teraz zróbmy jakąś kosę jednoręczną. Czy przypadkiem nie mieliśmy jakiejś w, schowanej w skrzynce? Zdaje mi się, że tak. Jeszcze to możemy się pozbyć, tego nie będziemy używać. Rezonującej furii też nie. Na razie niech sobie będzie tutaj. No i spróbujmy, co tym razem się uda.
Ulepszenie rzadkiego przedmiotu. pięćdziesiąt uniwersalnych części, czyli mamy na siedem prób.
Masz rozumek, co i ambicje.
Kosa cyklu za pierwszym razem.
Ale nie mnie ci oceniać.
Zmniejszy to nam obrażenia, ale gdy zbroja z kości jest aktywna, twoje umiejętności dodatkowe zadają obrażenia zwiększone o trzysta pięćdziesiąt jeden procent, skracają pozostały czas trwania zbroi z kości o cztery sekundy. Także to się opłaca zamienić. Tylko dobrze było zrobić w tym miejsce na klejnot. Za co odpowiada zaklinaczka. Szansa na zadanie obrażeń obszarowych. To możemy poświęcić. Tych trzech pierwszych nie chcielibyśmy poświęcać. No i spróbujmy zmienić to na miejsce na klejnot. Czy to się uda i jak szybko? Udało się za drugim razem. Teraz wróćmy do naszej skrzynki. Na pewno warto by było, e, zmienić te kamienie na ich wyższy poziom. Diament też możemy wymienić. No i założymy tutaj w kosę cyklu królewski szmaragd. Dobra, wyjmijmy od razu te, e, dwa, trzy klejnoty. Zwiększymy inteligencję. I teraz czy potrzebujemy, żeby nam skróciło czas? Możemy mieć punkty życia, doświadczenie, złoto od potworów i zmniejszenie kosztów zasobów. Może to jest, e, skrócenie czasu znowu będzie jednak najlepsze. Czyli już teraz mamy skompletowane bronie. W dalszym ciągu to trochę się zmniejszy, ale powinno się zwiększyć przez tę aktywną zbroję z kości. To też już nam nie będzie potrzebne. Roz-, rozłóżmy to. Widzę, że trafiła się zbroja pod łowcę demonów. Przepraszam za dźwięki w tle, ale sąsiad dalej się remontuje, także może być słyszane wiercenie, młoty, wszystko po kolei. Te przedmioty już też nam nie będą potrzebne. Zidentyfikujmy te dwie, e, dwa przedmioty, które udało się znaleźć. I teraz byśmy się skupili nad zrobieniem pasa. Wyjmijmy <clears throat> kamyczki z tych spodni i kamyk z tego hełmu. Czy to jest coś, co byśmy chcieli zostawić? Korona Leoryka, przysięga losu. Myślę, że nie.
Wszystkie przedmioty setowe zwiększają umiejętność zbroja kości, także dobrze, bo to wszystko zawsze będziemy starać się jej używać. Zobaczmy, czy dla naszego e, łowcy się to nie przyda. Stawimy mu to. Czy tą broń możemy dać naszej zaklinaczce? Nie, nie jest lepsza. Także też wyłuskujemy kamyczek, żeby nie stracić. Coraz ciężej o te kamyczki. I rozłupujemy przedmiot. Dobra, czyli teraz potrzebujemy pasa. Z pasem może nie być tak wesoło. Może być trudniej go trafić. No na pewno nie aż tak trudno jak pierścionki, których konkretnie będzie nam potrzeba, no ale zobaczmy, co da się zrobić. Spróbujmy na razie tylko dwie zrobić, licząc na szczęście. Przypominam, że poszukujemy powrót sędziwoja,
Masz dostęp do starożytnego artefaktu o niewyobrażalnej mocy.
pas Harringtona,
I chcesz go wykorzystać do czegoś takiego?
powrót sędziwoja. No, mamy dzisiaj duże szczęście. Po raz kolejny troszeczkę obrażenia spadną, ale to nie chodzi nam o obrażenia te tutaj pokazywane, tylko o obrażenia z bonusów. Otrzymujesz dodatkowe czterdzieści trzy procent redukcji obrażeń, kiedy któryś z wrogów jest dotknięty klątwą, czyli warto będzie rzucać na e, naszych przeciwników tą klątwę. I co tutaj jest jeszcze? Zwiększa obrażenia umiejętności kościane kolce, to można by spróbować to zmienić na coś bardziej nam pasującego. Jakie inne opcje mamy? Ponura kosa, wyssanie krwi, kościane kolce. To myślę, że nie ma co marnować tutaj punktów na to, bo żadna z tych trzech umiejętności nas nie interesuje. No dobra, załóżmy to. Zostawię jeszcze tą godzinę z czarownic na chwilę. I ten pas Harringtona to możemy rozłożyć. Zawierzmy systemowi. Jeszcze tylko dwa pierścienie, jakby się udało zrobić. Mamy jeszcze możliwość e, próby na e, te pierścienie, więc może stwórzmy pierścionek. I to było właśnie u chytrego Shena, rzemieślnika, złotnika. To już jakikolwiek, aby był na poziom siedemdziesiąty.
Nie tracimy tych e, naszych e, głównych części pod rzemiosło, więc możemy zrobić ich więcej. O tyle, o ile mamy klejnoty. Ja zrobię pięć. To jest poziom siedemdziesiąty przedmiotu, więc już powinno się udać wykręcić te konkretne, o które nam chodzi. Czyli tak, w zasadzie potrzebujemy trzy, bo ten yy, w kostce Kanajego też nie jest jeszcze odkryty przeze mnie, czyli w kostce Kanajego mamy wyrok Kryspina. To jest trzecia strona, druga strona tutaj w prawym dolnym rogu. To jest pierścień. No i dwa pierścienie, które chcemy mieć założone na postaci, czyli Jedność żywiołów i Gniew Brixa. Na razie mamy opaskę chciwości, różę wiatru, pierścień piekielnego ognia i pierścień Okulusa. Dobra, więc y, próbujemy, co z tego wyjdzie. Czy pierścionki można robić tym zadaniem, tym, y, tą, tym schematem? Nigdy nie próbowałem, ale dlaczego nie?
Jeśli tego właśnie sobie życzysz.
Pierścień Okulusa. Niestety to nie jest ten, który byśmy chcieli. Jeszcze raz możemy. Litania Niepokonanych. I ostatnia próba.
Mam rozum. To ja
Pierścień Nagela. No niestety żaden z nich nie jest tym, który bardzo byśmy chcieli. Żaden z nich nie dodaje jakichś wielkich bonusów, a może ten trochę większy niż Róża Wiatrów. W zasadzie zmieńmy to, czemu nie. Przywołuję opętańca upadły, który będzie walczył przy twojego boku. Może być Róża Wiatrów, Litania Niepokonanych, nie jest to nam potrzebne. I ten pierścień też nie. Czy tutaj jest miejsce na klejnot? Nie. I tu też nie ma, dobra. W takim razie spróbujmy zrobić tym razem głęboką szczelinę. Poziom siedem robiliśmy ostatnio, może poziom osiem spróbujmy. Nie było aż tak źle. Zostało nam jeszcze dziesięć minut nagrywania na tej serii. Nie chciałbym przekraczać tych półgodzinnych odcinków. To jest taki dobry czas na oglądanie. Aktywujemy symulakrum, podbiegamy, aktywujemy zbroję i teraz zaczynamy eliminację. Uważamy na te wszystkie bomby, to może się nie zbyt dobrze zakończyć, jak jakieś spadnie nam prosto na głowę. Ale to jest klasyk, który robimy na wszystkich postaciach, szczególnie na wysokich poziomach udręki. Ważnym jest, żeby się ustawiać w taki sposób, że strzelamy w tę stronę, że te wszystkie strzały się przycinają.
Zbroja z kości się dezaktywowała. Aktywujemy ją od razu. Trzeba tak pilnować, żeby zbroja z kości była cały czas aktywna. Bardziej niż ta aura spowalniania jest dla nas ważna zbroja z kości. Aury spowalniania to możemy sobie tam pilnować tylko przy grupkach elitarnych, ale widzicie, to nie na tym poziomie trudności. No muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem tego nekromanty. Ładnie wymiata. Stawiłem go jako leszcza, ale poduczyłem się trochę technik tworzenia postaci. Widzę, że to zaprezentowało szybkim rozwojem. Może uda nam się tą serię dość szybko skończyć. To jest drugi odcinek. Zakładałem taki tydzień czasu, że sobie po-, poświęcę na nagranie tej serii, że w siedem odcinków powinienem już ogarnąć tą postać. Może uda się w pięć. Zobaczymy też, jakie będziemy mieli szczęście z dropem, ale widzicie, zasuwa ten nekromanta nieźle. Jeszcze zanim to wybuchnie, to jesteśmy w stanie pozbierać wszystkie tokeniki.
Pochłonie cię noc.
I w zasadzie szybka odnowa tej umiejętności, napływ krwi powoduje, że możemy szybko przeskakiwać pomiędzy wszystkimi, e, grupkami, czy też poruszać się po prostu po planszy.
Muszę czekać.
Małe zwolnienie, czemu nie? Ostatnio było Virgin Media u nas, stwierdzili, że jest zły kabel, za darmo podnieśli do trzystu pięćdziesięciu megabajtów na sekundę internet. Powiedzieli, że już powinno być dobrze. Zobaczymy na chwilę obecną. Przecinki jeszcze są z Diablo, ale mogą być również po stronie Blizzarda. I mamy już strażnika. Jeszcze przy okazji aktywowaliśmy pomocników. Dobra, gdzie jest ten strażnik? Aktywujmy na nim klątwę. Na hita. A jeszcze czemu nie? Spektakularny koniec wybuchem. Zmora znękanych się pojawiła, zmora potężnych, super, czyli już mamy, jeszcze tylko brakuje nam kamienia pomsty Zei, też jest super. Zwiększymy jeden poziom tego i tego, żebyśmy wiedzieli, którymi się będziemy posługiwać. I teraz kwestia wyrobienia kilku, kilkunastu poziomów i ulepszenia tego do poziomu dwudziestego piątego, trzydziestego, żeby otrzymywać dwa bonusy. <clears throat> Dobrze.
Czyli jeżeli chodzi o naszego nekromantę, będziemy potrzebować zmory potężnych, więc błyskawic nie jest już potrzebny i kamień pomsty Zei. To sobie tutaj będzie. My wsadzimy, czy nie jest tam potrzebna ta godzina czarownic, my wsadzimy sobie to tutaj, żebyśmy wiedzieli. Nie udało się białych przedmiotów zdobyć, ale udało się zdobyć dwa legendarne i mamy tu empirejski posłaniec i lazurowy gniew. Przeróbmy wszystko u kowala na miał. I teraz będą nam te pomocniki biegać się drzeć, czemu nie? Dobra, postarajmy się dozbierać trochę więcej tych
Dobrze się wyszkoliłem.
krwawych odłamków. Robimy poziom dziewiąty, a może nawet dziesiąty, czemu nie, zaryzykujmy. Nekromantą dziesiątego nie zrobiłem, mamy jeszcze pięć minut. Mam nadzieję, że akurat się uda. Aktywujemy oba bonusy, zbroję z kości, symulakrum. Niech działają co mogą. Wiadomo, że wyższe poziomy trudności będą wymagać większego skupienia się na tym, co robimy. Ja tak naprawdę teraz latam na pełnym luzie, bo wszystko pada na hita. Oczywiście to nie jest tak, że ten, ta postać jest taka potężna, tylko jest po prostu za niski poziom jeszcze grany. Ale myślę, że stopniowo wzbijemy się na poziom od ręki szesnaście, zrobimy ten magiczny poziom siedemdziesiąty głębokiej szczeliny. Wszystko w swoim czasie. Najważniejsze pilnować zbroję z kości. Myślę, że dopóki nie zdobędziemy tego Kryspina do kostki, to ten obecny amulet, który mamy, który zwiększa ładunek zbroi z kości, też się dobrze sprawdza. To jakby alternatywa dla tamtego amuletu Kryspina. Wycofujemy się z takiej grupki, nie ma sensu przyjmować obrażeń na siebie. Zawsze jest ryzyko, że coś nas ubije, jak za dużo tych przeciwników w koło lata. Strzał, rób, strzał, rób, to taka mentalność z łowcy demonów też. I tylko pilnować, żeby mieć jak najwyższy poziom tej zbroi z kości.
Musi się naładować.
Na chwilę obecną jeszcze nie mam wprawy w tym. Miałem przerwę, na tamtych nie trzeba było aktywować żadnych takich aur na dwóch postaciach, które zrobiliśmy. Cały czas też myślę, jaką postacią następną serię zrobić, jak to już skończymy. Nie widzę dość dużego problemu z dokończeniem tej serii. Secik dla e, zaklinaczki to jest ten sam, co używaliśmy na poprzednich dwóch postaciach. Także możemy pożyczyć dla kompletnego buildu, żeby zobaczyć, jak działa. Już wiadomo, z każdym kolejnym buildem, każdą kolejną postacią, którą sobie tworzycie do waszej serii, do waszej, do waszego katalogu postaci, to będzie szło coraz szybciej, bo dużo przedmiotów możecie sobie chomikować. Jak wiecie, że będziecie robić przykładowo barbarzyńcę, patrzycie, jakie przedmioty tam legendarne on potrzebuje i sobie te legendarne przedmioty, jak znajdziecie na innych postaciach, chomikujecie i potem tylko poziom siedemdziesiąty wbić i od razu można większość ubrania już założyć. No i znowu aktywujemy wszystko bez problemu. Kostur wypadł i jest jakiś pierścionek legendarny. Zobaczymy, co to będzie. Zrobię sobie na trzecie poziomy, żebym wiedział, że to teraz ulepszać i skupię się na tym, który mamy wprawiony. Wróćmy do miasta, zobaczmy, jaki pierścionek udało nam się dropnąć. Tak naprawdę to już tylko pierścionki, nad którymi będziemy się skupiać. I udało nam się cudownie zmieścić w trzydziestu minutach dwadzieścia dziewięć, to jeszcze to wszystko ogarnę w tą jedną minutę. Zniszczmy te przedmioty, które są niepotrzebne. Co nam wypadło? Łukowy klejnot. Nie, to nie jest coś, co nam potrzeba. Będziemy chyba używać naszego szczęścia w hazardzie u Kadali, no ale to bardzo drogo będzie nas wychodzić. Dziękuję za dotrwanie do końca. Zapraszam na kolejne odcinki tej, czy do oglądania innych serii. Jeżeli Wam się podobało, komentujcie, lajkujcie. Również zapraszam do e, <clears throat> subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco. A ja teraz Was pozdrawiam i zapraszam na jutrzejszy odcinek. Na razie.